Dobry. Dobry. Dobry, dobry. Jak zwykle się wszędzie tutaj coś dzieje. Szóstka, nie widziałem jej wcześniej. Zobaczcie, to wygląda tak bardzo filmowo. Taki kadr jak z katalogu. Ładnie wygląda. Mówimy o tym. Ten ryjek, który tutaj się wysuwa. Cześć! Jak tam?
Siema, siema, dzień dobry. Bardzo dobrze.
Dzień dobry.
Zauważył, że Paweł Kwiatkowski, a kolejny Klakson za tydzień o tej samej porze. Do usłyszenia.
O, ja wyłączę na chwilę. Cześć. Cześć. A nie zdejmuję.
Operacja na pacjencie trwa.
I operacja na pacjencie ma coraz więcej efektów.
Najwyższa pora.
Nie no, ale wiesz, kurde, to już jest taki naprawdę, że już.
No, wygląda to.
Ale fajnie. Jest Robert?
Jest, gdzieś tam u was.
Zaraz pójdę po niego.
Nie wiem, czy w kabinie, wiesz?
A co, coś lakieruje?
Coś tam pryskał, tylko nie wiem, czy już.
Idę zobaczyć, co pryska. Nie mówcie nikomu. Dobra, poczekamy na Roberta.
Przypominam Wam o tym, że warto szukać najtańszej opcji dla ubezpieczenia OC. Według porównywarki Mubi Seat Leon 1.4 TSI z 2010 roku to koszt 501 zł. Korzystając z linku, który znajduje się pod spodem, dostaniecie 150 zł zwrotu, czyli w rzeczywistości ubezpieczenie wyniesie Was 351 zł.
Chodź szybko, bo mamy 5 minut. Za 5 minut wchodzisz z nową warstwą.
Tak. Jest tego tyle.
Co to?
Próbka twojej listwy.
Próbka mojej listwy. Tak. A, no tak, bo mamy jeszcze do wyczyścienia. Jezu, ja zapomniałem o tym. Znaczy, on dobrze wygląda. Jakbyśmy tego nie zrobili, to by pewnie nikt tego nie zauważył. Ale faktycznie my musimy tu jeszcze porzeźbić.
Tak, musimy nadać łuk wewnętrzny tutaj na tej płaszczyźnie, bo tutaj musi być to wklęsłe.
Aha.
No i musi być rowek tutaj na listwę, która będzie szła później Z nierdzewki, ale to już chłopaki.
Pamiętasz ten wymiar, to gdzie to było mniej więcej, na jakiej to było wysokości?
Mamy tylny zderzak, więc analogicznie musimy zrobić do tyłu.
A, no tak, w sumie, żeby to... Słuchaj, ale to w ogóle...
To nabiera kształtu, tak jak widać. No co, no Łukasz przejął teraz ten projekt, będzie tutaj w tej chwili jeszcze używa cyny. Po dotarciu tej warstwy pójdzie, wiesz co, powiem ci
No. Co, a szpachla pójdzie?
nie wypowiadać tego słowa.
A nie, to jest...
Wszyscy robią, nikt o tym nie mówi. <laughs> Nie, musi iść.
Czyli to jest jak w Harrym Potterze, jak on się nazywał, ten czarodziej czarnoksiężnik, którego nie wolno wypowiadać imienia.
Tak.
Rozumiem.
To jest tak jak z Disco Polo, nikt nie słucha, wszyscy znają.
Czyli to będziemy, <laughs> czyli będziemy używać właśnie tego.
Tak, musimy tutaj wyrównać warstwy te, które płaszczyzny, które nam tutaj, których cyna nam nie zrobi.
Nie wyrówna.
Cyna, czy też klej epoksydowy, różne podejście było telewizów do tego.
Dobrze.
Jakby tego, jak to zwał, tak zwał, no, nie mieliśmy z tym problemów od samego początku istnienia, od samego początku tego używamy. Co ciekawe, to jest auto stalowe, tutaj teoretycznie można by było użyć, zrobić tradycyjne cynowanie, tak?
No.
Ale w związku z tym, że mamy duże doświadczenie już w używaniu tego produktu przy autach aluminiowych, jakimi są Maserati, no wiadomo, aluminium, no
Tego się nie pomaluje.
nie
No tego się nie pomaluje, nie.
polutujesz, może pomalujesz, ale nie polutujesz. Robiliśmy dziesiątki testów tego produktu i powiem Ci, że
Że działa. Dobra.
tradycyjna cyna wysiada.
Znaczy nie ma co ryzykować. Znaczy wiesz, ja w ogóle zdaję się na ciebie, jeżeli tak mówisz, że tak jest, to znaczy, że tak jest. Jeżeli macie praktykę w tym i używacie tego i mówicie, że to działa i nie ma reklamacji i wszystko działa, jest świetnie.
Patryk, serwisy w tej chwili działają w ten sposób, że nowe elementy przy nowych autach, nie wolno Ci dachu przyspawać, tylko w kilku punktach jest spawany, natomiast cały dookoła jest klejony.
Tak. Mhm.
Mam to na myśli Volkswagena, Skodę, tak to działa. Tylne poszycia tylnych błotników BMW, Volkswagen, Audi też są spawane tylko na miejscach styku dwóch blach, natomiast łączenia doczołowe są klejone.
Klejone.
Projekt się skończył, tej bluzy nie ładnej niebieskie, tylko dostałeś marynarkę, tak? Tak.
A ty pomalowałeś?
Tak. Jednego ci zapomniałem w poprzednim wejściu powiedzieć.
Ale że przede wszystkim, że on nie ma bluzy, bo nie pracuje przy Bentleyu.
Ja też.
Ale ty też nie pracujesz przy Bentleyu. Nie no, żartujemy oczywiście. Ale mam nadzieję, że wpadasz tutaj kontrolować, co się dzieje.
Zaglądam, zaglądam.
Cudownie, cudownie. Wiesz, ten projekt nie byłby taki bez ciebie.
Tak jakby nie było Bentleya, to też by nie było projektu.
<laughs> No właśnie. Czego zapomniałeś, Robert?
Jednego ci nie powiedziałem. Nie wiem, czy to jest jakaś nowość, czy nie, ale Na tym etapie możemy stwierdzić, że blacharka jest skończona. Bezprawie. Bezprawie już słowa prawie, także tu już...
Czyli mamy tak naprawdę zrobiono wszystko.
Tak.
Czyli przeszliśmy?
W teorii jeszcze nie. No to, co Łukasz robi w tej chwili, to jest taka, to już pierwsze, to są ostatnie czynności blacharskie. Już po tej operacji auto trafia na lakiernię.
Ale to już jest takie zachodzące o lakiernię.
Ale to już takie jest, tak, dokładnie, bo nawet w kosztorysie Audatex czy Eurotax tam mamy wstępne lakierowanie, wstępne szpachlowanie
Dobra, powiedz mi te rzeczy takie, te rzeczy, które gdzieś tam delikatnie się pojawiają z tym, to myślisz, że to nie będzie naprawa blacharska?
w procesie blacharskim.
Nie, gdzie to było czasami?
Nie, nie ma opcji.
Nie ma opcji.
Nie, mamy tutaj na jednych drzwiach chyba tutaj jakąś korozję, ale to po zdjęciu listwy.
Zdejmowałeś to, czy nie?
Tak, drzwi są rozebrane. Nie pamiętam, na których to było.
To są prawe. Tu jest ok.
Okej, to będzie na tamtych.
To jest w ogóle niesamowite, zobaczcie, bo to zwróćcie na to uwagę, to jest coś pięknego. A Anglicy kochają robić te dwudrzwiowe samochody tego typu, gdzie masz, zobaczcie, dwie klameczki na jednym drucie. Zarówno w Rollsach dwudrzwiowych, jak i w Bentleyach dwudrzwiowych. Chodzi o to, żeby gość, który siedzi z tyłu, mimo tego, że to jest Gietek i tam z tyłu teoretycznie nie siedzi właściciel, ale człowiek, który siedzi z tyłu, żeby nie musiał się prosić, że ktoś ma mu otworzyć drzwi, tylko sam sobie otwiera drzwi, żeby było mu wygodniej. <laughs> Cudowne. W Kamarku, Rollsie, w Korniszach jest dokładnie to samo.
Waga tych drzwi jest.
Jak cię kręcę, jakie one są ciężkie. O, tu, no.
Tutaj jest to, ale to nie ma opcji.
Okej.
Tutaj było odbicie z tej strony, nawet tutaj coś widać. Ktoś kiedyś puknął.
Dobra.
Zetrzemy.
Czyli będzie... Czy ile one ważą?
Nie wiem, ale dużo. <laughs> Pancerne.
Ale totalnie.
Tak, i one są zdemontowane w tej chwili. Nie mają szyby, nie mają podnośnika, tapicerek, nic.
No. A te szyby przecież tutaj są mega grube, takie... To jest w ogóle niewiarygodne, jak takie elementy, które właśnie na przykład są szybami, są tak niesamowitej jakości, jakby są tu ciężkie, są takie bardzo charakterystyczne, troszkę jak kryształowe. Zarówno w Rollsie, jak i w Bentleyach to robi po prostu niesamowitą, niesamowitą robotę.
To jest nasze?
Nie, to jest fabrycznie.
To było. To jest fabrycznie.
Ale tak splecione.
Żeby nie brzmiało, nie, tutaj nie, ten, nie.
Butyl wbija to.
Musimy coś tutaj odtworzyć, nie?
Ale ten przełącznik jest, to jest normalnie fortepian w środku.
Ten przełącznik? Czy ten?
Ten właśnie ten.
To jest... A to tak ładnie wygląda na zewnątrz.
A no tak, ale...
A pamiętaj o tym, że będziemy wyciszać te drzwi.
Tak, ale to już po lakierowaniu i to będzie robił kolega, który zajmie się audio, więc my tutaj mu tylko przygotujemy maksymalnie jak to tylko będzie możliwe i on sobie już tutaj wklei to, co będzie uważał za stosowne.
Przed chwilą z nim rozmawiałem właśnie.
No i my później zakurzymy tylko tapicerki, tak, które się skończą.
Przed chwilą z nim rozmawiałem, że czeka na hasło od ciebie, że ma wpadać i wtedy ma wpadać i wpada, bo już ma chyba...
Mam nadzieję. Przyjechać.
Znaczy przyjechać, tak. Ma wszystkie elementy już poukład, czeka na ostatni wzmacniacz, a to w ogóle będzie fajna niespodzianka dla was. No i?
Co, Łukaszowi coś podesłałem, tak? No te uszczelki, wszystko.
To już, więc mamy już jedną wstępną wycenę tych uszczelek, tych uszczelniaczy i tak dalej. Czekamy na kolejną wycenę tych uszczelniaczy i liczymy na to, że jeżeli będzie nadal bardzo zaporowo, to zrobimy po prostu je w Polsce.
No coś tam właśnie dostałem jakiś numer od Roberta właśnie do kogoś tam, kto dorabia, tak? On tam jutro przedzwonię, zapytam się w ogóle, jak co będzie.
Tak.
Jeszcze zdemontuję ten uszczelniacz z tyłu z wałka rozrządu, wiesz, jeszcze go tam nie wyciągnąłem od tej strony.
Mhm.
On to ma taką dziwną, wiesz. Musimy to zdemontować. Podkręcimy to, wydłubiemy go stamtąd, zobaczymy, wiesz. Też nie chcę go na razie ruszać.
Jasne.
Zobaczymy, jak to będzie wycena, tak? Ogólnie było widać, że te uszczelniacze nie były bardzo zużyte, nie?
Wiesz co, ale możemy go wyciągnąć, bo prawdopodobnie będziemy mieli firmę, która nam to dorobi, więc możemy to wyciągnąć.
No właśnie, no.
Wiesz co, ja wiem, że one nie były zużyte, bo nie mogły być zużyte, bo zobacz, ten silnik wygląda całkiem w ogóle, wiesz, sensownie na auto miało przejechane, nie wiem, niespełna 50 tysięcy kilometrów.
Zgadza się. Dokładnie.
Ale z drugiej strony wiesz, jak to jest z tymi wszystkimi uszczelniaczami, szczególnie po samochodzie, który prawdopodobnie w 15 albo w 16 roku miał wypadek.
Jasne, jasne. Nie, no mówię, no trochę było rozkładania z przodu. Czy jakieś do pokazania mam? Chyba raczej nie, bo tak wszystko w miarę szło. Jeszcze będziemy musieli te o-ringi powymieniać, ale najprawdopodobniej o-ringi do jakiejś nam się uda dopasować, wiesz.
Aha.
Bez problemu, tak? No jak już mam rozebrane, wszystko trzeba powymieniać.
Super.
To samo jest przy magistrali olejowej.
Ja cię kręcę, jakie to jest wszystko toporne. Jakie to są odlewy.
Tak, widzisz, tu jest na tej magistrali olejowej też będziemy mieniać. One tam zostały, ja je później wyciągnę, założymy nowe.
Tak. Mhm.
Filtr oleju gdzieś tam namierzyłem, to nie ma problemu z filtrem oleju, też założymy od razu. Jeszcze się na miskę.
Na pewno z jakiegoś kombajnu pasuje.
Nie wiem, na pewno jest, wiem, że jest w katalogu, więc znalazłem go. No co, będę musiał jeszcze od miski ściągnąć, tak? Ale dopóki go nie podwieszę na tym, to nie będę go ruszał, nie?
Tak.
Dopiero złożę przód, później wezmę miskę.
Super. To będzie, mam nadzieję, jeden z nielicznych Bentley, który nie cieknie.
No to uszczelnimy go tak, że nie będzie się, nie ma prawa cieknąć, nie? Uszczelnimy go na tyle, że będzie wszystko...
Wiesz, to nie jest wcale takie oczywiste w Bentleyach, że nie cieknie.
Nie znam tej marki kompletnie. To jest pierwszy Bentley, gdzie ja tam w ogóle przy nim, że tak powiem, doszedłem do niego, coś robię.
Konstrukcyjnie wszystko jest proste, dużo śrubek. Wszystko, wiesz, po kolei. Najlepsze jest, o, tu ci pokażę coś takiego jeszcze fajnego. <clears throat> Ciekawostka taka, gdzie się spotkałem. Tak w tym miejscu jest, nie? I teraz, żeby to zdemontować, musisz zdemontować podstawę pompy wody.
Co ty? Tak.
No i taka uszczeleczka, nawet żeśmy zastanawiali, kurde, od czego to jest, nie? Jakiś taki, wiesz, coś tu jest, to jest w tej pozycji.
To jest taka silikonowa uszczelka jakaś?
Najprawdopodobniej, tak. Ona tak tu jest dociśnięta, w tym miejscu jest dociśnięta, nie?
Pewnie tak, no bo żeby zyga była bardziej w tę stronę.
No, bo próbowaliśmy na początku ściągnąć samo to, ale nie dało rady, więc musiałem wszystko dalej rozebrać, nie?
Co za patent!
No. Też taki jakiś dziwaczne, ale tak to tutaj już chyba więcej.
Ale cudownie, że wiesz, ty, no z drugiej strony to taki samochód, no cały czas się czegoś uczysz, no.
Jasne, że tak, no.
Wspaniałe.
Jest okazja, trzeba to robić i się uczyć, no.
Wspaniałe.
Będą części, poskładamy.
Super. Dobra. System audio w ogóle będzie totalnym powrotem do tego. Łukasz znalazł, ile kosztował system audio, tak jakbyś chciał zamówić ten system, który tutaj będziemy montowali.
1/3 wartości bazowego auta.
Tak, czterodrzwiowy,
40 tysięcy dolarów. Bazowego auta, tak, czyli Turbo Era.
tak.
Nawet znaleźliśmy fabryczną reklamę z katalogu. Już to gdzieś tutaj mam.
Wyobraźcie sobie, że za zestaw audio do Bentleya, tylko że do Turbo Era, czyli jakby troszkę starszej generacji, ale to wiesz, to też starsza generacja, czterodrzwiówki do takiej normalnej, 40 tysięcy dolarów za zestaw audio do tego samochodu.
Tak.
Ja cię kręcę. Masz?
Jest tutaj nawet wycena pełna zrobiona. Bentley kosztował 185 tysięcy dolarów. Taki jak testowany, czyli z opcjami. No i całe podliczenie 25 tysięcy <laughs> dolarów za montaż, 200 godzin pracy i 24 tysiące dolarów sam system, czyli 50 tysięcy.
50 tysięcy, ja cię kręcę. <laughs> W ogóle... Ale poczekaj.
I to był październik 89 roku.
To chyba a to Bentley jest który rok?
To nie jest ten, to jest
To jest nowszy, wiesz, ale stary, październik 89 roku w NRD produkują Trabanty.
tak.
Właśnie za sekundkę świat się kompletnie zmieni. Na polskich ulicach za chwilę pojawi się Polonez Caro i będzie wielkim szałem. A Bentley montuje za 50 <laughs> tysięcy dolarów system audio.
Nakamichi, tak.
Ja cię kręcę.
Są w ogóle bardzo ładne zdjęcia. Były nawet dedykowane jakieś, wszystko do konserwacji nawet tego systemu.
No dziwisz się? To stary, za 50 Tak.
O, tak to wyglądało, pytałeś o to. Tak to wyglądało w Turbo Erze, zabudowa w bagażniku tego systemu audio.
Stary, za 50 tysięcy dolarów w 1989 roku w Polsce kupowałeś kamienicę w Warszawie.
A my nadal nie mówimy o aucie, tylko o zabudowie audio. <laughs>
Niewiarygodne. Swoją drogą bardzo was szanuję za cudowne ksywki dla Łukasza i w ogóle <laughs> uważam, że są wspaniałe. Jak to było? Pogromca dobrego nastroju?
Tak, poczekaj.
Łukasz?
No ktoś tę fakturę musi Patrykowi dostarczać.
Pogromca dobrego... Tak, złodziej dobrego nastroju i pogromca uśmiechów dzieci.
Złodziej dobrego nastroju. <laughs> Pogromca uśmiechu dzieci, złodziej dobrego nastroju.
Ktoś musi być księgowym.
<laughs> Wiecie skąd to się wzięło? No bo to przemiły młody dżentelmen, ale wiecie skąd to się wzięło? Jak przychodzi z fakturą i zostawia fakturę, to nam nastroje się zmieniają. Całe szczęście dzisiaj nie dostarczył nam żadnej faktury, więc mamy cudowne nastroje i widzimy się za tydzień przy tym projekcie, prawda? <laughs>